Przyjeżdżając do Poznania, proponujemy, żeby Państwo wyszli właśnie tym wyjściem. Jak Państwo wyjdą, obracając się do tyłu, zauważą Państwo z lewej strony KFC, z prawej strony jest Eurosalon. Wychodząc na wprost, widzimy tablicę przyjazdów, tablicę odjazdów aktualnych pociągów. A największą Państwa uwagę chcę zwrócić na prawy górny róg stacji. Tam znajduje się informacja MPK, gdzie mogą Państwo dowiedzieć się o aktualnych cenach biletów środków komunikacji miejskiej w Poznaniu. Jak widzimy, sam dworzec jest bardzo dobrze chroniony. I na wprost, jak Państwo widzą, jest Eurokiosk. W tym miejscu bezpłatnie można zamówić taksówkę. Wszystkie osoby, które chcą dojechać taksówką do firmy Pokoje Gościnne przy ulicy Grodziskiej 117, proponujemy, aby właśnie tam złożyli zamówienie. Jeszcze raz podkreślę, bezpłatnie taksówki. Co jest istotne, gdyż jeżeli wyjdą Państwo z dworca, wsiądą do pierwszej z brzegu taksówki, to bardzo prawdopodobne, że wsiądą Państwo do taksówki niezrzeszonej, która ma ceny kilkukrotnie wyższe niż ceny taksówek zrzeszonych w Poznaniu.